Zespół Szkół Weterynaryjnych i Ogólnokształcących numer siedem w Łomży otworzył swoje podwoje dla gimnazjalistów. Jak co roku szkoła z wielkim rozmachem zorganizowała dni otwarte.
Zespół Szkół Weterynaryjnych i Ogólnokształcących numer siedem w Łomży, czyli weta, od wielu lat y, Dzień Otwarty organizuje i sprawdza się to poprzez no, naszą reklamę, pokazania tego, czym szkoła jest, w jaki sposób y, funkcjonuje, jakie kierunki kształcenia. Młodzież przychodząca może y, porozmawiać zarówno z nauczycielami, jak też i z uczniami, swój wywiad przeprowadzić. Zawsze nasze drzwi otwarte cieszyły się ogromną popularnością. Mam nadzieję, że uczniowie znajdą tutaj miejsce dla siebie, bo tak jak ciągle powtarzam, że nasza szkoła jest szkołą dla każdego, a więc i dla tego, który ma bardzo wysokie aspiracje, myślę o studiach, o karierze naukowej, jak i dla tego, który chce skończyć szkołę, zdobyć zawód, mieć domek z ogródkiem, pracować, żyć w rodzinie. Myślę, że każdy uczeń znajdzie coś dla siebie w naszej szkole i bardzo serdecznie zapraszam. Myślę, że mogę z całą pewnością powiedzieć, że te miejsca dla nich się znajdą, a nauczyciele są wyjątkowo sympatyczni, bo taka jest atmosfera w naszej szkole.
Od godziny dziesiątej do siedemnastej Zespół Szkół Weterynaryjnych i Ogólnokształcących numer siedem w Łomży prezentował umiejętności swoich uczniów. W zaadaptowanej na potrzeby występów sali prezentowali oni swoje umiejętności artystyczne. Między innymi wystąpił działający w szkole zespół taneczny, który dał popis w rytmie breakdance i hip-hop.
Let go. Where that bar at? Tell me where the bar at. About to buy the whole club with my credit card at. Money flying in the air. Look at what I started. Asses clapping up in here. Damn if I get out is.
It's too late to turn back now, nigga.
Ja jestem tu dopiero pierwszy rok, a zespół już był w dwa tysiące siódmym. Dziewczyny, y, no to tańczymy hip-hop, a chłopcy breakdance. I czasem tam są takie, że próbuję tam trochę kroków załapać i w ogóle, ale to dopiero się uczę. Treningi są mm, dobre. Szybko wszyscy się uczymy i w ogóle. Czasem sobie spotykamy się po lekcjach tako, żeby sobie tam wymienić się zdaniami i w ogóle pomysłami.
Uczniowie, nauczyciele i pracownicy szkoły starali się pokazać gimnazjalistom wszystko to, co w szkole najlepsze i najciekawsze. Ciężko było skupić się na występach, gdyż ze stołówki dobiegały niesamowite zapachy kuchni meksykańskiej. Uczniowie kierunków technik technologii żywności oraz technik żywienia i usług gastronomicznych przygotowali stoiska, na których można było spróbować kuchni meksykańskiej i kurpiowskich przysmaków własnoręcznie przygotowanych przez młodzież. Gimnazjaliści mieli okazję zapoznać się ze wszystkimi atrakcjami, jakie oferuje weta.
Uczę się na kierunku technik żywienia i gospodarstwa domowego.
Jest to bardzo ciekawy kierunek, ponieważ zawsze jak są dni otwarte albo jakaś większa impreza, zawsze nasz kierunek bardzo się udziela. W tamtym roku dziewczyny z naszej klasy były na konkursie w Warszawie, gdzie zajęły trzecie miejsce i to był konkurs o kuchni y, z Mazowsza. Również jeździmy na targi do Warszawy, na targi spożywcze, na targi Expo Sweet. Dzisiaj mamy stoiska z carvingiem, mamy przygotowane y, stoisko z drinkami, koktajlami, z kuchnią meksykańską.
Nasza grupa była odpowiedzialna za aranżację stołów i przygotowaliśmy dwa typy stołów: na śniadanie wielkanocne i na urodziny y, dziecka. Przygotowujemy się przede wszystkim na zajęciach praktycznych. Jesteśmy podzieleni na grupy, y, gdzie jedna grupa y, gotuje, tak, druga przygotowuje stoły i uczy się podstawowych y, technik składania serwetek, nakrywania do stołów i tym podobnym.
Dużym zainteresowaniem cieszyło się stoisko, na którym uczennice zrobiły pokaz carvingu, czyli tworzenia dekoracji z owoców i warzyw. Można było również obejrzeć popis musztry kelnerskiej w wykonaniu uczniów szkoły. Tego dnia w Wecie nie zabrakło też czworonożnych gości. Przy stoisku kierunku weterynarii uwagę przyciągały psy, koty, przepiórki i szczur, które tego dnia przebywały w szkole pod czujnym okiem przyszłych weterynarzy. Uczniowie weterynarii jednocześnie z zaangażowaniem odpowiadali na wszystkie pytania gimnazjalistów.
Połowę stoiska to jest mniej więcej weterynaryjne. Są tam gazetki, różne ulotki informacyjne na temat szkoły i różne rzeczy, które tu robimy. Także oglądamy filmy różne o zwierzętach. Druga część tutaj bliższa to jest stanowisko poświęcone bardziej pielęgnacji zwierząt, bo mamy zajęcia dodatkowe z pielęgnacji.
I na nich strzyżemy pieski, kotki. Stoisko cieszy się dość y, dużym zainteresowaniem. Wiele osób przychodzi, y, się pyta, jest zainteresowanych. Bardzo interesują ich różne sprzęty weterynaryjne, y, także co robimy na lekcjach.
Wśród kierunków, które proponuje Zespół Szkół Weterynaryjnych i Ogólnokształcących numer siedem w Łomży, jest technik architektury krajobrazu.
Tutaj widzimy stoisko właśnie architektury krajobrazu. Jest to kierunek dla osób o predyspozycjach plastycznych, aczkolwiek również osób tych, które chciałyby wpływać na, na naszą przestrzeń, upiększać ją. Zajmujemy się zarówno samym projektowaniem, jak i rysunkiem odręcznym, ale również poznajemy bardzo dokładnie rośliny ozdobne, na podstawie których może, potem pracujemy. Dodatkowo zajmujemy się historią ogrodów, miernictwem oraz dodatkowo jeszcze mamy praktyki zawodowe, które odbywane są w różnego rodzaju placówkach zewnętrznych, jak i również zaprzyjaźnionych firmach ogrodniczych oraz szkółkach. Kierunek cieszy się dużym zainteresowaniem z, z tego względu, że jest to zawód no bez wątpienia przyszłości, dzięki któremu można potem mieć bardzo ładne pieniążki, jeśli będzie się w nim oczywiście pracowało.
Gimnazjaliści odwiedzający wetę mogli poznać również działalność szkolnego koła P C K. Szkoła kształci ponad siedmiuset uczniów na kierunkach technik weterynarii, technik technologii żywności, technik przetwórstwa mleczarskiego, technik żywienia i usług gastronomicznych, technik agrobiznesu i technik architektury krajobrazu. W Wecie działa również liceum ogólnokształcące oraz policealna szkoła zawodowa o profilu technik weterynarii kształcąca w systemie dziennym i zaocznym.